Jo, siemanko, z tej strony Kamilka zero trzy i dzisiaj jesteśmy w Guess World i chcę wam pokazać, jak zrobić tego czarodzieja. Jego się zdobywa tak. Trzeba y, taki domek, na przykład ten. I patrzcie, jak będzie pusty jakiś, no to wam pokażę, gdzie to. Jak zrobić, bo to jest ekskluzywny skin. I tak, można tutaj wejść, to jest, to jest mój dom. I tutaj się wychodzi na zewnątrz. Skacze się na trampolinie, tak żeby wejść na dach. Jeszcze się <laughs> ja bym stepnął. Yy, trzeba wejść na dach. I tutaj trzeba szukać zejścia. I widzicie, tutaj jest tak. I podchodzi się do niego karoc, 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 że chce marchewki, karoc. Chcę trzy, ten. Chcę trzy. Yy, ja akurat mam te trzy. Bo patrzcie. Tutaj jest, yy, tu mam te karot trzy. Może do niego tak podejdę. Karot. Może teraz. A może. Nie, może trzeba trzy znaleźć. Ja wam pokażę y, taką właśnie, gdzie ona jest. Y, to tak. Jak jest tutaj. Ja pokażę okolice, w ogóle ktoś za nami też idzie. Jakiś bacon. Y, takie coś jest właśnie, takie miejsce. To tu jest takie, taka górka. I za tą górką mogą wejść tylko dzieci. Widzicie, tutaj jest, to jest moje auto. Y, tutaj kids only i się wchodzi tu. I na środku leżała ta marchewka i trzeba było y, kliknąć za nią i ma się taką właśnie marchewkę. To by było na tyle. Tak właśnie zdobyć to. <laughs> Pa, pa.